Tak jakbym w rybę trafił.
Od razu uderzył. <gasps> Zdręga. <laughs> Siedzi. Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. W tej chwili minęła już godzina szósta, już dobre piętnaście po. Jestem umówiony z Adrianem, który za chwilę powinien tutaj dojechać. Zaraz będzie więcej widać, to też więcej powiem. Jest pierwsza niedziela, pierwszy w ogóle października i otwieram ten październik wędkarski z Adrianem.
Siema, witajcie.
Baby pike? Baby pike. A jest większy niż ten, co ja ostatnio. Ale już ręka trochę zaśmierdzi rybą. Ale jestem gościnny, kurde. Będziesz pamiętał tą rybę do końca życia już.
Ty mi lepiej powiedz, jak ja mam go uwolnić. Jak on to zrobił, to nie wiem.
No najpierw tą spod ten. Cyk i później spróbuj w takich sytuacjach raczej organoleptycznie, która kotwiczka pierwsza, który grot najdelikatniej, że tak powiem, zaczepiony, nie? No spróbujemy tutaj przy pomoście. Lubię taką wodę właśnie, spokojną. Ostatnimi czasy mi się nie zdarzyło, żebym na Hogana tutaj nie miał jakiegoś ochotnika. Siedzi.
A to chyba... A nie, trochę większy.
Z trzcinką, dlatego taki opór mi dawał. No chodź.
Chyba?
Nie, nie.
O.
No, dlatego mówiłem, że
Fajniejszy.
tutaj ten Hogan. Już, spokojnie, zaraz cię wypuszczę. Tylko się nie denerwuj. Ziomeczku. No ale. Algę truję na bogato. Grubo albo, albo wcale.
Na Wierzbiczanach, kurwa, bobra zdechłego widzieliśmy, nie? Ale kurwa wielki, jak świnia, kurwa.
No, napompowany taki, nie?
No masakra, jakby kurwa świnia pływała w wodzie, nie? <laughs> W szoku byłem, że kurwa takie bydle wielkie to było.
O, bobry potrafią być wielkie. A jeszcze jak na przykład siedzi. A jeszcze jak na przykład gibną ze starości, to nie mów, że szczupak też, bo w takich miejscach właśnie szczupaczki obstawiają bardzo często, nie? Czy szczupak.
O kurwa.
Nie wiem, czy to... No, nie wiem, nie wiem, czy to szczupak. Uciekaj. Glucioku mały. Poszedł. Za przypon jak złapiesz, to powinno już, nie wiem jaki masz mocny, ale za przypon powinieneś już ściągnąć.
Stąd wy, wyjechał ten szczupaczęto, nie? A teraz moja wędka cierpi. Nie sądziłem, że aż tak bardzo ee, tu będziemy parkować. I teraz tak. A little bit głębiej. Teraz to już w ogóle a little bit głębiej. Już dla niego jest za płytko, to niedobrze. Dałem do tyłu i nie załapał.
Ale tak, no, mój tak samo ma.
Miałeś tak, że...
No, dokładnie tak samo robi. Jak przekręcisz od, od przodu do tyłu od razu, to nie, nie włącza. Musisz dać na zero i dopiero do tyłu.
No i dopiero za drugim razem. I dopiero za drugim razem.
No.
Pierwszy dzień, co naprawdę czuję jesień. jedenaście stopni. O godzinie dziewiątej to przeważnie już było z dwadzieścia dwa ostatnio. Dobra. Przerwa na arbuza. Widziałeś ten film? Nie widziałeś, nie widziałeś filmu Przerwa na arbuza?
No, Dawidowi się teraz maleństwo urodziło, no.
Chłopak?
Dziewczyna.
Spoko, córeczka. No jest tak, że jak się dziecko rodzi, to się trochę człowiek e, odcina, nie? Po prostu tych obowiązków dochodzi. I coś tam gania, ale w trzcinach.
Mhm.
Siedzi.
No tam kurwa miałem stuknięcie, to, to chyba to. Ale tej idzie.
Mały szczupak pewnie. Dzikus. No niech to będzie okoń. Bądź okoniem. Ja bym chciał okonia złowić.
Oko.
Pięknie.
Piękny. Bardzo ładny. Grubiutki.
W końcu. Już myślałem, że uciekły stąd. Ale mówiłem ci, one chcą być na filmie generalnie. Ładnie.
Bardzo ładny.
Takie okonie mógłbym łowić.
Tam, takie są już przyjemne, no.
Ale tak trafić w dzień rzeczywiście, że takich złowisz, nie wiem, dwadzieścia, nie? To, to jest zabawa już. Tu jesteśmy na blacie generalnie. pięć i pół metra i zupełnie się nic nie zmienia. No spróbujmy w tych klatkach połowić.
Sytuacja na godzinę dziewiątą wygląda w ten sposób, że marzną ręce. Jest koło jedenastu stopni, może dwanaście maksymalnie w tej chwili. I pierwszy dzień takiego już powiedzmy absolutnie nie lata, a początku jesieni. Jeszcze wczoraj, przedwczoraj zdarzało się po dwadzieścia pięć, po dwadzieścia osiem stopni. W ubiegłym tygodniu to lekko trzydzieści w cieniu. W tej chwili jedenaście, dwanaście. Naprawdę czuć po rękach, że marzną. Zresztą tak jak zaczynaliśmy, tak żaden z nas nie zdjął w ogóle tego bezrękawnika jeszcze nawet, nie?
Tak.
Trzy szczupaki, jeden okoń. Coś tam się dzieje. Okoń fajny. E, cały czas czekamy za większymi rybami. Okonia zrobił Hunter. Szczupaki u mnie e, Hogan. A u ciebie? No nie pamiętam.
Chyba ten Fish Hunter. To był.
Fish, Fish Hunter od Mikado?
Chyba, no.
Chyba tak, no.
Chyba to był Mikado Fish Hunter.
Próbujemy dalej. Fajnie jest, na szczęście. Na szczęście też już w tej chwili nie ma tak, takiego wiatru. Ale też jesteśmy troszeczkę schowani tutaj za drzewami. Raczej nie powinno padać jeszcze. Ale słońce też gdzieś tam może będzie widać schowane. Próbujemy dalej. pięć, trzy. W tej chwili jesteśmy na takim blacie. I generalnie plan jest taki, żeby rzucać, bo ta ryba siedzi w trzcinach ewidentnie jeszcze. Temperatura wody spadła, ponieważ jest dwadzieścia przecinek cztery, a jeszcze w ubiegłym tygodniu, dokładnie tydzień temu, jak byłem, to było dwadzieścia dwa przecinek cztery, także woda się ochładza, ale to nie jest jeszcze taka temperatura chyba, żeby te ryby niesamowicie kąsały, ale jest, jest już zdecydowanie bardziej jesień niż lato na ten moment. Jeżeli ktoś ma ochotę, możecie zostawić łapeczkę do góry. A jeżeli jesteś nowy na kanale, a podoba Ci się to, co nagrywam, to, co tutaj dzisiaj prezentujemy w miarę możliwości odnośnie tego, jak ryby też żerują, to możesz na dole kliknąć subskrybuj. Obok jest dzwoneczek, będziesz dostawał powiadomienia o kolejnych filmach. No i próbujemy dalej. Nie wiem, branie. Albo zaczep. Ale dziwne.
No, coś ewidentnie ciągnie.
Ładny. No i takiego szczupaka. Poproszę. Takiego szczupaka poproszę. Myślę, że film
Tu już pod suma dwumetrowego podchodzi.
mógłbym wnukom opowiadać.
To byłby ten szczupak z tych memów. Szczupak, który uciekł mojemu staremu.
Ta.
Ale od razu uderzyło. Nawet nie zdążyłem podwinąć nic.
Yy.
Tak jakbym w rybę trafił.
Od razu uderzył. <gasps> Wzdręga. <laughs>
<laughs>
No pięknie.
Pięknie.
A wzdręgi są bardziej chyba tutaj żarłoczne niż okonie i szczupaki na tym zbiorniku. I siedzi. <laughs> Tego się nie spodziewałeś, co?
Normalnie, wiesz co, aż sobie zdjęcie zrobię.
Jak chcesz, to mogę tobie zrobić zdjęcie.
<laughs> Padło i od razu poczułem uderzenie.
Tam gdzieś. Na Hogana też weźmie może.
No tam, dokładnie.
Ale Hogan niestety, ale liścia zgarnął. Na dzień dobry. O. Jakie bąki kręci. Hoganie. Szczupaki, a nie takie.
To samo widzę.
Zmienimy miejscówkę, co?
Dobrze.
Jak im tutaj dogodzić tym rybom?